Pamiętaj, że porażka to wydarzenie, a nie osoba. W mojej karierze spudłowałem ponad 9000 rzutów. Przegrałem prawie 300 rozgrywek. 26 razy zaufano mi, że oddam zwycięski rzut i nie trafiłem. W swoim życiu wiele razy zawodziłem. I dlatego mi się udało. Sukces nie jest ostateczny. Porażka nie jest zgubna. Liczy się odwaga, by kontynuować. Tylko dlatego, że raz przegrałeś, nie oznacza, że poniesiesz porażkę we wszystkim. Nie ma czegoś takiego jak porażka. Są tylko wyniki. Mistrz zawiódł więcej razy niż próbował początkujący. Ten, kto się boi przegrać, już przegrał. Kto nie ryzykuje, ten przegrywa dwa razy. Przegrana zaczyna się w momencie, gdy pomyślałeś, że przegrywasz. Zakładasz się z matką naturą, przegrywasz. Czasami wielkie zwycięstwo buduje się na wielu wcześniejszych klęskach. Ruszenie do przegranej walki nie uczyni cię odważnym. W dzisiejszej kulturze Zachodu, do której należymy, istnieje przecież przekonanie nieustannie wpierane nam w mózgowia, że zawsze musimy sobie poradzić. To fikcja. Nie dajemy rady, musimy czasem przegrać albo przynajmniej odstąpić od zamiaru, od planu. Trzeba sobie to powiedzieć szczerze, chociaż boli. Dopiero przegrywając, człowiek dowiaduje się, z jakiego kruszcu został ukształtowany. Być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo. Zwyciężyć i spocząć na laurach to klęska. Co należy zrobić po upadku? To, co robią dzieci. Podnieść się. Człowiek nie jest stworzony do klęski. Człowieka można zniszczyć, ale nie pokonać. Dopóki człowiek się śmieje, nie przegrał. Dopóki zwycięstwo jednych w klęsce drugich, dopóty żadna klęska nie jest ostatnia. Gdyby porażka nie znała kary, sukces nie byłby nagrodą. Tylko jedno może unicestwić marzenie – strach przed porażką. Niepowodzenie przywraca ludziom wszystkie cnoty, jakie pomyślność im odbiera. Drzewo złamane przez życie puszcza boczne pędy. Najpewniejszym sposobem na uniknięcie porażki jest determinacja, by osiągnąć sukces. Skrzydłami doświadczenia są porażki.
Jeśli nie jesteś gotowy, żeby popełnić błąd, nigdy nie zrobisz nic oryginalnego. Owoc dojrzewa i spada. Człowiek czasami musi upaść, aby dojrzeć. Każde niepowodzenie niesie ze sobą ziarno równej lub większej korzyści. Niektóre niepowodzenia są w życiu nieuniknione. Nie da się żyć bez ponoszenia porażek w jakiejś dziedzinie, chyba że żyje się tak ostrożnie, jakby się w ogóle nie żyło, co z kolei stanowi porażkę na całej linii. Jeśli jesteś dobrą piłką, to im silniej cię uderzą, tym wyżej się wzniesiesz. Porażka inspiruje zwycięzców, to jest ich największy sekret. Ludzie ponoszący porażki mają pewną wyróżniającą się cechę wspólną. Znają mianowicie dobrze wszystkie powody porażek i mają na podorędziu wszelkie przekonywujące w ich mniemaniu wykręty dla usprawiedliwienia swej nieudolności w dążeniu do sukcesu. Porażka to tylko siniak, nie tatuaż. Największym ryzykiem jest niepodejmowanie ryzyka. W świecie, który zmienia się tak szybko, jedyna strategia, która gwarantuje porażkę, to niepodejmowanie ryzyka. Ludzie nie planują przegrywać. Przegrywają, bo nie planują. Poszukujesz więcej inspirujących treści? Zostaw komentarz i zasubskrybuj.